E, witam, witam. Z tej strony AutomattPL, a przed wami światowy turniej babuniek. No i kurde, powiedzcie, że Rayman nie jest epicki. Powiedzcie, to ja nie wiem po prostu, co wam zrobię. Witam was oczywiście w kolejnym odcinku z Raymana. Oczywiście taki poziom muzyczny. Zapomniałem wam w ogóle, że on jest jeszcze w tym, w tej grze, więc zapomniałem wam o tym wspomnieć, bo chyba mówiłem, że będą od teraz tylko ośmiobitowe te wersje, co nie? Tych poziomów, a tu się okazuje, że jest jeszcze ten poziom. I ten poziom jest naprawdę strasznie klimatyczny. I on był chyba, o ile się nie mylę, przynajmniej tak jak to prowadziłem, znaczy nie prowadziłem, tylko śledziłem ogólnie rozwój serii Rayman Legends, to on był, te, ten level był jeszcze na wersję Wii U, co nie? Pierwszy w ogóle level w Rayman Legends, więc... A, warto, fajnie sobie tak przypomnieć, co nie? Nie, co ja coś tu sobie włączyłem, czekajcie, o shit. Yy, wy tego nie widzieliście, bo to na... Yy, przyciszam sobie teraz monitorem yy, i tego nie widzieliście. Dobra, następnym poziomem przejdziemy ten tutaj ośmiobitowy rockowy zamek, ale tymczasem pójdziemy gdzie indziej. Czyli tutaj. Ogólnie nie wiem, o której godzinie wstawię ten film, bo na pewno będzie on w sobotę oczywiście, jak to oglądacie, albo może oglądacie w niedzielę, nie wiem. Ale nie mam, nie mam pojęcia, o której godzinie. Nie mam, nie mam pojęcia, czy zdążę wyrenderować, zanim wyjdę jeszcze z domu. Zdążę wyrenderować i po prostu wrzucić, a jak nie zdążę, to po prostu Będzie wieczorem. A tak to będzie może gdzieś tak... Najwcześniej będzie o szesnastej coś, o szesnastej trzydzieści najwcześniej. A najpóźniej gdzieś tak, nie wiem, dziewiętnasta trzydzieści mi się wydaje. Dobra, lecimy kolejny level, nie strzelaj tyle. Mosquito. Powiadacie mosquito. Okej. Dobra, tam się chyba udać nie możemy. Dobra, to się tam nie udaje. Ale ta cisza to aż kurde niesamowita. Patrzcie, mosquito, dzień dobry. Muszę sobie przypomnieć, jak się nim sterowało trochę. Dobra. O Boże, ta muzyka. Nie no, nie. Teraz będę się pół odcinka zachwycał nad muzyką znowu, no. Przepraszam ludzie, naprawdę przepraszam, ale... <laughs> Posłuchajcie sobie, naprawdę. Takie klimatyczne. No, chcę szczelić gdzieś. O, damn. O shit, zapomniałem, czym się strzela. Spacją się strzela. No, dajesz, dajesz, dobra. Jakoś mi się tu udało. Tutaj, żem kogoś zabił. Jak na razie jest prościutko, wiadomo. Wszystko jest easy tak naprawdę. Nie ma nic trudniejszego tutaj. Ała! E, tak, nie ma nic trudniejszego tutaj. Ale serio, naprawdę, są na razie proste levele. Te jak były w Origins, to były prostsze oczywiście, bo były na samym początku, co jak co. Yy, a, tu mogę tak to rozwalić. O, dobra, coś tam, coś tam zebrałem, to się liczy. Fajnie, że można właśnie tak to odbijać te strzały, to mi się podoba. To jest coś ciekawego. Wiecie co, może postaram się tak nie nawalać w spację, bo to na pewno będzie słychać. Jakoś nie chcę, żeby to było aż tak masakrycznie słychać. Okej. Mm, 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 mm. Możecie się też spytać, dlaczego na przykład tak późno mam, mam zamiar wrzucić ten odcinek, dlaczego się nie wyrobię na przykład normalnie wcześniej. No i tu właśnie jest moja y, często pojawiająca się wada, że na przykład sobie postanowię, a dobra, to zrobię jeszcze dzisiaj to, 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 to i to. I potem okazuje się, że żadnej rzeczy tej nie zrobię i będę musiał to nadrabiać. Yy, po prostu przecenię swoje możliwości, co nie? Przecenię swoje możliwości, przez to po prostu pewnych czynności nie wykonam. I to jest moja taka spora niekiedy wada, że naprawdę niekiedy za dużo biorę na siebie. Za dużo biorę na siebie i przez to klapa. Tak jak na przykład dzisiaj, co nie? Nie mam pojęcia, czy się wyrobię. Na dzisiaj oczywiście tak, ale nie chcę też za późno wrzucać tego odcinku, bo to zawsze jest, wiecie, no za późno, no. Co jak co. Dobra. O, dobra, Lumek sobie poleciał, to tam jeden może.
Jeden jak tam zginie, to tam kij z tym. W dwójce to tak nie było. Trzeba było zbierać wszystkie lumy. Ale w dwójce też było mniej tych lumów. Ostro mniej. Tysiąc na, na całą grę. Zbieram sobie te bomby, bo w nich są lumy. A lumy są fajne. O, i teraz przechodzimy do tego poziomu. Ulala. Pamiętam to w Origins. Wow. I ta muzyka, i ta muzyka, no. E, tak, zacznie przyspieszać. Zacznie się przyspieszać. Coś mi się wydaje, że zacznie. Na razie musimy spamować w to. Gdzie już przyspieszyło? Już przyspieszyło. Masakra. I muzyka fantastycznie do tego pasuje. No patrzcie, no. Super. Dobra. Luzik, luzik. W Origins to było trudniejsze. Eee, takie proste. W Origins to było trudniejsze, albo później będą takie levele trudniejsze, z tego co pamiętam. Cześć, małaczku. Tinsinku, nie wiem, jakkolwiek, jak wolicie, tak mówcie. Jak wolicie w ogóle mówić na to, na te stworki? Tinsyn, Tinsiny, czy Tensieny, czy w ogóle małaki, tak jak to jest w polskiej wersji. Dobra, przewincie, nie chcę tego nucić. Ja się trochę przyzwyczaiłem do tych małaków. A Tinsiny mi trudniej jest wymówić. Tinsiny, jakoś dziwnie to się mówi nimi niekiedy. Czy w losach będę miał następny level? Coś mi się wydaje, że nie. Obraz. Fajnie, tylko czemu mi nie powiedzieli, który level? A, to level tam dalej. Może to będzie ten level następny? Nie, to chyba w poprzednim świecie odblokowałem level. Dobra, to lecimy do poprzedniego świata, no. Co będziemy tutaj robić? Tak, na przykład na ten weekend, na sobotę miałem w ogóle w planach inny film, co nie? No i się wszystko pozmieniało, bo automat jest głupi. I nie potrafi sobie planować wszystkiego. No ale cóż, każdy, każdy popełnia błędy, każdy jest człowiekiem. To, że jestem w pewnym sensie, nie wiem, youtuberem czy coś w tym stylu, mo-, mo-, mogę chyba się tak nazwać w sumie, bo od osiemnastu, od osiemnastu dni nagrywam codziennie filmy, co nie? Więc... Więc tro-, chociaż w cudzysłowie mogę się tak nazwać chociaż. Co nie? To, że jestem w pewnym sensie youtuberem, to nie oznacza, że, że mam kurde się nie mylić nigdy, co nie? Że jestem w ogóle nieomylny i nigdy się nie mylę i że jestem najlepszy, co nie? A mi się wydaje, że bardzo często po prostu ludzie myślą, że o, o to jest youtuber, więc zawsze ma rację, co nie? I to nie tylko w, w przypadku mnie, tylko na przykład w przypadku tych większych youtuberów, co nie? I to jest, myślę, naprawdę... Z tym trzeba naprawdę uważać, bo tu już się, tu już jest bardzo blisko do manipulacji. Tu jest bardzo blisko manipulacji, bo jeżeli jest twórca, któremu ufają, ufają, który ma autorytet u tylu ludzi i który może jednym słowem przekonać wszystkich do swoich, do tego, co on chce tak naprawdę, to to jest trochę niebezpieczne, co jak co. Żeby się właśnie tutaj manipulacja nie, nie, nie pojawiła, że na przykład powie, powie jakąś głupotę i wszyscy mu wierzą. W sensie widzowie, co nie? Tak nie może być. O, tego nie pamiętam, żeby było w Origins, lol. Nie pamiętam tego. Ewidentnie. Ale w Origins było tyle rzeczy. A tak dawno w to grałem ostatnio, że masakra. Ktoś ogólnie pisał w komentarzach, że Origins jest trudniejsze od Legends i... Yy, jakby to powiedzieć, no. Pamiętam, że w Origins były takie levele, które były tak przerąbane, że szkoda gadać. Yy, a w Legends tak naprawdę takich nie ma. Ale mimo to swój poziom trudności dalej w pewnym sensie na pewno zachowuje, chociaż nie miałem takich problemów, problemów w Legends jak w Origins. Zdecydowanie nie miałem takich problemów. Co jak co. Więc... Yy, to największą trudność sprawiają chyba te muzyczne levele tak naprawdę. Mimo to one są tak czy siak proste. Jak widzicie. Dobrze, bardzo dobrze mi idą. Większość tak naprawdę za pierwszym razem przechodzę. Nie, że, że się chwalę czy coś, tylko po prostu mówię jak jest. No, wyskocz. <clears throat> Okej. A dobra, myślę, zniknął. Dobra, myślałem co, co ja miałem tam zrobić w ogóle. A ten sobie znika. Od tak. Dzięki, no. Dzięki. Więc chyba się zgodzę z tym, że Origins co jak co jest trudniejszy po takiej głębszej e, refleksji, że tak powiem. No bo chyba jest w tym racja. Pamiętam, to ostatnie levele były naprawdę wow, trudne i szkoda, że nie ma, nie ma takich w Legends. Szkoda, że to tak ułatwili, bo to było naprawdę coś fajnego, że pod koniec było naprawdę wielkie wyzwanie. I że gracz naprawdę miał nad czym siedzieć. To mi się, to mi się podobało. Mimo że się strasznie wkurzyłem, to jednak, to jednak mi się podobało. O, serduszko. Ale tu coś na lewo jeszcze jest. A, no właśnie. Nie wiem, jak on był tam zawieszony, czy to jakoś dziwnie to wyglądało, czy tylko mi się wydaje. Ale don't care, dobra, popchnąłem, <laughs> wyglądało to, jakbym pchnął tą ścianę, no. Masakra. Ale Origins mi się tak bardzo nie podobało przez te właśnie lumy w bańkach, tak jak teraz zobaczycie, o. Przez te wszystkie rzeczy w bańkach, to było irytujące. I też jak na przykład się zabiło przeciwnika, to on się zamieniał w taką bańkę i żeby dostać drugiego luma z niego, to trzeba było właśnie tą bańkę jeszcze zniszczyć. I to było irytujące strasznie w Legends, znaczy w Origins, strasznie irytujące, co jak co. To tak męczyło. Szkoda gadać. O, dzień dobry.
Wow, wow, wow. Spokojnie. Tam coś na prawo jest? Nie ma. <laughs> Ale żebym kółko zrobił fajne, spoko. Ale kurde, nie pamiętam tego, znaczy pamiętam motywu, motyw kręcących się tych właśnie kółek. Czy whatever, co, co, whatever to jest, whatever to jest, cokolwiek to jest. Nie pamiętam tego z, z, z Origins, reszty tego. Znaczy no wiadomo, stworki tak i tak dalej, ale motyw tego levelu to tak kiepsko pamiętam, no. Co jak co. Jednak pokazuje, że dawno temu grałem w, Oli- w Origins. Dawno temu. No, lateczko. No przecież walnąłem ją. O, jest. Okej, kolejne. Gdzie jest drugi secret room? Czy ja go ominąłem? Mam nadzieję, że nie. Ominąłem. Serio? Czy to jest drugi sekret? Nie. Ominąłem jeden secret room. No tego to się nie spodziewałem. E, w Origins pamiętam. Strasznie irytujące było coś, było coś w stylu tego, że, że po prostu lumy się tak ładowały, co nie? Tylko to było tak jeszcze wolniejsze i nie dało się tego przyspieszyć. I to, to irytowało w Origins, pamiętam, kurde. Po prostu czekało się, aż się załaduje, a widać było, jaki będzie wynik. Mozolne, mozolne, co jak co. Kurde, ale ja mam tyle takich gadek, które mówię tak często, co jak co. I tego typu różne. Co nie? Też jest często u mnie. Zdrapiemy sobie zdrapkę od razu. Niech wam będzie, będę drapał niekiedy te zdrapki przy was. No i co? W następnym levelu, znaczy w następnym odcinku będzie kolejny level muzyczny oczywiście. A tymczasem kończymy na dzisiaj. Dzięki za oglądanie oczywiście, ocenę filmu i komentarz bardzo się ucieszę. Tradycyjnie. Bardzo, bardzo mi miło, jak widzę łapki, oczywiście komentarze. Komentarze bardzo chętnie czytam i bardzo chętnie odpowiadam na nie, więc jak napiszesz, to na sto procent odpowiem. Więc luzik. No chyba, że napiszesz jakąś głupotę w stylu pierwszy albo... Dobra, nie, nie, nie będę przeklinał. <laughs> Nie będę przeklinał. E, więc dzięki za oglądanie. Życzę miłego dnia, wieczora, czy kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się, nareczka.